Interfejs, czyli w dosłownym tłumaczeniu pomiędzy twarzą. To element programu, z którym stajemy niejako twarzą w twarz i będziemy z nim spędzać niekiedy wiele godzin dziennie. Jest więc ważny. To właśnie interfejs pozwala nam się komunikować z funkcjami, narzędziami i opcjami programu. Krótko mówiąc, pozwala go obsługiwać. Dobry interfejs to połączenie estetyki, funkcjonalności i tego nieuchwytnego elementu, który jest związany z osobistymi preferencjami. Jaki jest więc interfejs Affinity Designera? Jest estetyczny, dopracowany i naprawdę wygodny. I, co ważne, zgodny ze standardami obowiązującymi w branży. Jeśli Designer nie jest Twoim pierwszym programem graficznym, pewne elementy z całą pewnością będą wydawały Ci się znajome. Nim zaczniemy dokładniejsze omawianie, to warto wspomnieć, że interfejs Affinity Designera nie jest dostępny w języku polskim. Ale przejdźmy już do konkretów. Choć interfejs Affinity Designera, tak jak wspomniałem, jest zgodny ze standardami panującymi w branży, to nie znaczy, że program nie ma swojego charakteru. Kilka elementów go wyróżnia. I od pierwszego z nich zacznę. Kiedy uruchamiasz program, mogłoby się wydawać, że jest dosyć ubogi w narzędzia, funkcje, ale to tylko pierwsze mylne wrażenie, ponieważ program tak naprawdę składa się z trzech odrębnych obszarów roboczych. To tak zwane persony. W lewym górnym rogu interfejsu znajdziemy specjalny pasek z trzema ikonami. Pierwsza z nich, domyślna, to Designer Persona. To ten obszar roboczy, który pozwala pracować z tym, co w designerze najważniejsze, czyli z wektorami. Druga ikona przełączy nas na obszar zwany Pixel Persona. To obszar służący do pracy ze zdjęciami, z edycją obiektów rastrowych i bitmapowych. Trzeci obszar to Export Persona. Jest to zaawansowane narzędzie służące do eksportu grafik. Jest to obszar, który pozwoli nam z jednego projektu wygenerować wiele grafik i to do tego w różnych wariantach, mianowicie w różnych formatach oraz różnych rozmiarach. I to pierwszy z charakterystycznych elementów, ale przejdźmy już teraz do bardziej uporządkowanego omawiania interfejsu programu. Tradycyjnie znajdziemy górne menu, które zawiera uporządkowane polecenia związane z konkretnym obszarem działalności, z plikami, z edycją, z tekstem, z warstwami i tak dalej, i tak dalej. Poniżej znajdziemy pasek narzędzi, na którym zawarto najważniejsze funkcje programu. Kiedy zaznaczymy dowolny obiekt, większość z nich się uaktywni. Są to funkcje związane chociażby z wyrównywaniem, z przyciąganiem, z kształtowaniem obiektów.
Więc wszystko to, co podstawowe. Przy okazji jeszcze jeden charakterystyczny element designera to odstępy pomiędzy grupami narzędzi. Te przerwy mają na celu ułatwienie skalowania interfejsu, ale jeśli z jakichś względów Ci przeszkadzają, można to dostosować, o czym powiemy sobie później. Kolejna część interfejsu designera również jest klasyczna, tradycyjna. Otóż jest to pasek kontekstowy narzędzi. Funkcjonuje bardzo prosto. Jego zawartość zależy od narzędzia, z którym aktualnie pracujemy. W tym momencie żaden obiekt naszego projektu nie jest zaznaczony, w związku z tym na pasku kontekstowym narzędzi wyświetlane są opcje związane przede wszystkim z właściwościami dokumentu. A także znajdziemy tutaj przycisk umożliwiający dostęp do wszystkich ustawień programu. Po zaznaczeniu dowolnego obiektu zmienia się też układ na pasku kontekstowym narzędzi. W tej chwili znajdziemy podstawowe narzędzia związane z wyrównywaniem obiektu, z wyświetlaniem elementów sterujących i z wyświetlaniem opcji związanych z transformacją. Ponadto edycja wypełnienia i obrysu, które należą do podstawowych właściwości obiektów. Ale przede wszystkim zawartość paska kontekstowego narzędzi zależy od wybranego narzędzia. Kolejnym ważnym elementem interfejsu jest pasek z narzędziami. Jest to panel narzędzi. Gdy wybierzemy dowolne narzędzie, zmienią się też opcje na pasku kontekstowym. Wybieramy narzędzie i mamy dostępne opcje związane właśnie z tym konkretnym narzędziem. To proste, bardzo funkcjonalne rozwiązanie, ono świetnie się sprawdza także w Corelu, ale na przykład Illustrator na pewnym etapie swojego rozwoju z tego paska zrezygnował. Moim zdaniem pasek kontekstowy narzędzi to dobre rozwiązanie. I pora przejść do kolejnego, chyba najważniejszego elementu interfejsu designera. Zmienię sobie narzędzie na narzędzie przesunięcie. Tym elementem są panele. Panele to także element charakterystyczny wielu innych programów i to również jest rozwiązanie, które sprawdza się świetnie, więc nie ma potrzeby tutaj wymyślać koła na nowo. Panel to zbiór elementów sterujących, opcji, ustawień, kontrolek, wszystkiego, co związane jest z jedną konkretną funkcjonalnością. Na przykład tutaj widzimy jeden z najważniejszych paneli designera, czyli panel kolor, i znajdziemy tutaj oczywiście elementy sterujące związane z kolorem. I ta sama zasada dotyczy pozostałych paneli, na przykład panelu obrys. Tutaj także mamy funkcje związane właśnie z obrysem, czy też pędzle. Poniżej znajdziemy kolejną grupę paneli, a tutaj jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy panel designera, czyli panel warstwy. Panele w designerze są w pełni konfigurowalne. Panel możemy oddokować. Możemy je razem ze sobą łączyć na różne sposoby. Panele możemy także zwijać. Podwójnym kliknięciem zwijamy panel, pojedynczym rozwijamy. Oczywiście dotyczy to wszystkich paneli. Podwójne kliknięcie zwija, pojedyncze rozwija. Panele możemy umiejscowić w dowolnym miejscu interfejsu.
Ale jest jeszcze jeden element charakterystyczny dla designera, a związany właśnie z panelami. Otóż takie układy paneli, które widzimy po prawej i po lewej stronie interfejsu designera, noszą nazwę studia. Przy okazji, od tego właściwie powinniśmy zacząć omawianie paneli. Po uruchomieniu designera mamy dostępny pewien domyślny układ paneli. Nie wszystkie panele są w tej chwili dostępne. Pozostałe znajdziemy w menu Widok i Studio. Panele ułożone są alfabetycznie, co ułatwia ich wyszukiwanie. Charakterystycznym ptaszkiem zaznaczone są te panele, które aktualnie mamy dostępne z poziomu interfejsu, natomiast pozostałe możemy sobie uaktywnić, po prostu klikając nazwę panelu. Większość paneli posiada także dodatkowy zestaw ustawień, gdzie znajdziemy dodatkowe funkcje. Panele oczywiście możemy też zamykać. Ale wracając do studia i do paneli znajdujących się po prawej i po lewej stronie interfejsu, przejdźmy może jeszcze raz do menu Widok i popatrzmy. Menu Studio, a tutaj zwróćmy uwagę, w dolnej części znajdziemy dwie opcje. Pokaż panele z prawej i z lewej strony, czyli studio z prawej strony i studio z lewej strony. To oznacza, że panele nie tylko możemy grupować ze względu na funkcjonalność, na przykład po lewej stronie możemy umieścić panele pomocnicze, które nie są kluczowe dla projektu, nad którym w danym momencie pracujemy, a po prawej te ważniejsze i w związku z tym możemy sobie ukryć lewe lub prawe studio. To jak zorganizujemy panele zależy już tylko od nas. Mamy tutaj opcję Pokaż studio z lewej strony. Nie mamy opcji ukrywania, ale to też taki charakterystyczny element designera. Pewne rozwiązania oferowane przez program są naprawdę proste. Aby ukryć panel, wystarczy po prostu odznaczyć tą opcję, klikając na tekście. Panel z lewej strony został ukryty i teraz mamy do dyspozycji większy obszar roboczy. Menu widok, studio, pokaż studio z lewej strony. W tym momencie widać też zalety anglojęzycznej wersji programu, ponieważ język angielski niekiedy jest prostszy niż język polski, ale z drugiej strony bardzo konkretny i to widać choćby w tej sytuacji. Lewe studio, prawe studio, dokładnie wiadomo, o co chodzi. I pozostał nam jeszcze jeden element interfejsu do omówienia, to pasek statusu. Znajduje się w dolnej części. Bardzo często jest on ignorowany, zwłaszcza przez początkujących użytkowników, a jest istotny, ponieważ wyświetlają się tu bardzo często przydatne informacje. Na przykład zawsze wyświetlają się tutaj dodatkowe komunikaty związane z konkretną funkcjonalnością. Jest to w pewnym sensie taka podstawowa pomoc do programu, która pozwala się zorientować, jakie mamy dodatkowe możliwości, pracując z konkretnym narzędziem. A jak już jesteśmy przy pomocy, to kończąc już powoli ten rozdział, Affinity Designer wyposażony jest w naprawdę niezły system pomocy, niestety także w języku angielskim. Wystarczy tradycyjnie, klasycznie nacisnąć klawisz F jeden. Do dyspozycji mamy instrukcję uporządkowaną w rozdziały, a także wyszukiwarkę.
Na przykład gdybyśmy chcieli się dowiedzieć czegoś więcej o panelach, to wpisujemy po prostu słowo panel i program podpowiada nam, co znajdziemy w pomocy. I na tym zakończymy ten rozdział, a w następnym przyjrzymy się możliwościom konfiguracyjnym interfejsu.